Cześć! Co się kręci dziś w internecie? Nazywam się Grzegorz Tuński, dla znajomych Grzylek, i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wykonuję oliwkową pijawkę, troszeczkę bardziej skomplikowaną jak poprzednią, czarną, wykonywaną z jednego pióra, którą możecie zobaczyć tutaj w karcie, film się pojawi. Moją ulubioną pijawkę, na którą złowiłem bardzo dużo ryb. Dodam, że film nie jest sponsorowany, zasób sprzętu jest moją własnością, a odcinek ma charakter edukacyjny. Tu specjalne podziękowania dla moich przyjaciół, Jacka Supernaka i Bartka Rozwadowskiego, bez których ten odcinek tak prędko by nie powstał, oraz dla Mariusza Twardego za wsparcie i motywację. Teraz niech wjedzie w intro i zaczynamy. Witam po intro. Do przygotowania tej muchy będę potrzebował okularów niestety S K S. Haczyk już mam zamocowany w imadle. Numer sześć, model HANAK H dziewięćset pięćdziesiąt, założony, założona główka tungstenowa o, fluo pomarańcz o rozmiarze cztery milimetry. Nić wiodącą będę używał U N I osiem na zero oliwkową. Przymocowuję nitkę wokół trzonka do końca, aż do kolanka, po to, żeby nam się materiał nie rotował. Odcinam i do kosza. Tak jak wspomniałem, jest to moja ulubiona mucha oliwkowa. Masę ryb na to złowiłem. Oczywiście mam przygotowane tutaj pióra marabuta. Muszę je troszeczkę wyczesać. To do śmietnika. Moja żona strasznie nie lubi, jak ten marabut lata po całym domu. To taka bogatsza mucha będzie od poprzedniej wersji. Tak o jedną trzecią ogonek dłuższy jak, jak haczyk. Ta mucha po prostu świetnie mi się, nie tylko mi, nam się sprawowała w Słowenii, zresztą w Polsce też. Mam odmierzone, przykładam.
Łapię i znowu pętla, nić między dwa palce. Cały czas dociskam materiał tego marabuta do trzonka haczyka. Teraz zaciągam w dół tą luźną pętlę i z powrotem. Jeszcze kolejna jest teraz luźno na dół. Powoduje to, że się nam materiał nie przesuwa, ładnie pozostaje w miejscu. Zobaczcie, znowu. Wszystko jest ładnie u góry haczyka. Przymocowuję. Tak jak powiedziałem, teraz troszeczkę dalej. Nadmiar tego pióra odetnę i do kosza. No leć. Wzmocnię tutaj. Dlatego mówiłem, że to troszeczkę bardziej skomplikowana pijawka czy puchowiec jak, jak poprzednia wersja. Muszę zastosować przewijkę z żyłki U V. Bardzo lubię to na przewijki i ryby też to bardzo lubią. Żyłka przymocowana. Teraz wykonam tułów z takiego cienkiego, z takiego cienkiego pióra. Zamocuję je. Bo jak nawijam, tak jak w poprzedniej wersji, całe z jednego pióra, tam jest dosyć gruba, gruba stosina i ona powoduje, że ta mucha jest taka trochę sztywna i ma dużą pływalność. Tutaj wrócę, delikatnie rotuję i nawijam. I powstanie nam bardzo ładny, bardzo ładny tułów z marabuta. Nie przejmujemy się tym, że tu nam takie odstają promienie, bo właśnie o to chodzi. One się w wodzie ułożą. To, to pióro staramy się wybrać takie, żeby ta stosinka była w miarę, w miarę cienka.
To jest w myśl zasady duża mucha, duża ryba. Blokuję to, to pióro. Nadmiar odcinam i do, i do kosza. Ładnie, ładnie wygląda nasza pijaweczka. Będzie, będzie ładna, smukła. Tak? Teraz jeszcze to do góry. Teraz nasza przewijka z żyłki U V dookoła w kółko Macieja. Oczywiście ona da tam niewiele tego refleksiku. Jest po to, żeby wzmocnić konstrukcję naszej muchy, żeby nie była muchą jednorazową, tylko złowiła parę tych pstrągalków, bo uwielbiamy łowić te pstrągalki na pijaweczki. Jest przyblokowana ładnie nasza muszka po tułowiu. Odcinam żyłkę już za krótka do śmietnika. Oczywiście jeszcze z Crystal Flasha musimy zrobić połysk na linię, na linię boczną. Przymocowuję Crystal Flash po tamtej stronie. Robię ze dwa, trzy obroty. Przyłapuję tutaj. O, ładnie go ustawiam na środeczku. Przymocowuję. Mam teraz odległość. Odmierzam, pyk, wyskoczyło. Obcięte. Crystal Flash odkładam na bok, bo jeszcze się przyda. I wygląda prawie tak jak tamta, jest prawie że gotowa, ale mam jeszcze jedno pióro. Zobaczcie, takie, takie bardzo elastyczne. Ta stosina jest naprawdę tutaj cieniutka. I wykonam z niego skrzydełko. Jeszcze raz wszystko wyczeszę, bo robimy troszeczkę bardziej skomplikowaną, taką nie chudziutką, taką troszeczkę bardziej wypasioną muchę.
że te pstrążki, długość naszej muchy odmierzona, łapię tutaj w palce. Znowu pętla, zaciskam, pętla w palce, zaciskam, pętla w palce, zaciskam. Bardzo prosty zabieg, a powoduje, że materiał nam się nie przesuwa. Mocuje w tym miejscu, w którym chcemy. Odcinam nadmiar, to na razie odkładam nie do kosza, bo jeszcze mi się przyda do mojego patentu. Teraz wzmacniam. Tutaj normalnie byśmy zostawili tak, tu mamy skrzydełko. Ta mucha będzie tutaj ładnie pracowała. Woda będzie tak, a to skrzydełko będzie sobie jeszcze ładnie falowało. Ja nie lubię zostawiać tak bardzo muchy, dlatego urwę ze dwa, ze dwa promyki tutaj, dwa albo trzy naszego marabuta. Lekko przesunę i zrobię taki szybko dubbing, o, żeby ta nasza główka była taka, taka jak ten tułów. O, taka ładna jak ten tułów. O. I teraz finiszerek. Zakańczam tutaj. Teraz to już może iść do śmieci, do śmietnika. Odcinam i nasza mucha prawie jest gotowa. Prawie. Narzędzia na swoje miejsce. Prawie jest gotowa, bo jeszcze musimy tylko zakleić. Zobaczcie, jak się ładnie prezentuje. I kleimy naszą muchę dobrym klejem, który sobie tam wsiąknie, później wyschnie. Nie będzie go widać, a całą konstrukcję będzie dobrze, będzie dobrze trzymał. Muszka gotowa. A ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Jeżeli podobało Wam się wykonanie oliwkowej pijawki bądź puchowca, na którego bardzo, bardzo dużo ryb złowiłem. Dajcie lajka pod filmem, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w następnym odcinku, w którym przygotuję jeszcze troszeczkę bardziej skomplikowaną pijawkę. Białą, też moją ulubioną i wykonywaną techniką, którą pstrągi bardzo lubią, bo ta mucha jest bardziej pękata, ale to zobaczycie w następnym odcinku. Jeszcze raz, do zobaczenia.